Włazić znowu za Jezusem na krzyż, cierpieć za wszystkich, byleby to... To nic nie da, kochani. Nikogo nie zbawię. Świata nie naprawię. Postanowiłem, że przystępuję do pracy nad samym sobą i wtedy dopiero ruszyła lawina zdarzeń bardzo bolesnych w moim życiu. Druga część ludzkości to są ci goście. Goście zostali podzieleni na grupy, które zostały ewakuowane i na tych, którzy tu pozostali. Cierpienia, które byłyby niepotrzebne, gdybyśmy wcześniej podjęli właściwe duchowe decyzje.
Tak jest.